Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy grać w Dress to Slay, słuchajcie, czyli podróba Dress to Impress, słuchajcie. I bardzo, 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 bardzo chciałam to nagrać, <laughs> ale nie wiem, dlaczego tego nie nagrywałam, po prostu to chodzi o to, co w Dress to Impress, czyli słuchajcie, trzeba ubrać się, aby zaimponować, a Slay to jest zabić. I można się ubrać, jakby zabić. Zabijająco. I tak, widzowie, ja bym chciała zmienić kolor skóry. Tu się chyba zmienia kolor skóry. Zresztą, widzowie, ja nie znam, w ogóle ja nie wiem, o co tu chodzi. Jeżeli ktoś może wiedzieć, to może napisać. Da się tu mieć bardzo fajne te... Główna postać, ale bardzo skomplikowany ten temat jest. I ogólnie można tak się ubrać. Dobra. To może ja wezmę taki włosy. Chociaż dużo jest takich włosów. Bardzo dużo. Jak się ściąga? A, tutaj. To nie wiem, czy te, czy te lepsze. Chociaż może tamte lepsze, słuchajcie. Tamte są takie slay. Dobra, biorę tamte. Bierę tamte. I tak, widzowie, tu zamiast Lany mamy sami robimy paznokcie. Bardzo fajna opcja, ale nie wiem, czy przydatna. Lana jest lepsza. No i dobra, widzowie, tutaj mamy takie, jakby takie ubranko. No, bardzo fajna ta metamorfoza. Ale ciekawe, czy to jest VIP. A jest VIP. Jest do kupienia VIP. Możemy być w VIP-ie. Po ile jest? Tak z ciekawości. 600 zł za VIP-a? Nigdy! Nigdy, widzowie. Nigdy. Dobra. 50 zł coś jest. Okej. To tak, sprawdźmy, może tu coś jest. A, trzeba dołączyć do ich grupki niby. No bardzo to jest dużo rzeczy. Aczkolwiek może weźmiemy taki slay kapelutek, chociaż on zasłania całą metamorfozę. To może lepiej nie. Za 5000. Ło, ha, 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 ha. Chyba ich coś naprawdę boli. No dobra. Weźmiemy to i może, słuchajcie, może to rzeczywiście, albo w sumie to jest ładne nawet. Tylko nie wiem za bardzo, którą wziąć. Bardzo to jest dużo rzeczy i takich trochę grubych, widzę. Oh my gosh, widzę, co odkryłam, że tu można mieć zwierzaka, ale kozacko. Po 300? Ja sobie to kupię. Ej, to jest zwierzaczek. Ej, dosłownie mi się chce płakać, jak widzę takie rzeczy. Bo jestem bardzo osobą uczuciową. I no. <laughs> Dobra, to tak, ja bym może wzięła to, chociaż nie wiem, widzę. Ja bym jeszcze wzięła może jakieś fajne Kapcie. Jeszcze tu są kapcie w ogóle. Tu chyba nie ma kapci. Bo kapcie były, widzę, ale tu nie ma już. Bardzo dużo rzeczy jest do kupienia. Jak widzicie, i w ogóle tu są kapcie jednak, ale bardzo mało butów. Bardzo mało wyborów tych butów. Dobra. O matko jedyna, jakie grube buty. Matko jedyna, ja chyba idę na pokaz zimy, a nie jakiś, nie wiem. Nie kurde, nie będę miała tych butów. Nie. Jak tak ma wyglądać moja metamorfoza, to ja sobie podziękuję. Są takie kapcie, bardzo slay. I te kapcie ogólnie są bardzo slay. Dobra, widzowie. Okej, już nie mogłam, już myślałam, że nie ściągnę tej właśnie, tej białej, tego białego czegoś, no białej czapki. A jednak ściągnęłam. I teraz mamy slay, widzowie, możecie napisać w komentarzu slay, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i no, i fajnie. Tak, nagrywam. Okej. To teraz może tak, weźmiemy może jakieś takie biżuterię jakąś. Nie wiedziałam, że to jest biżuteria, do czasu, kiedy tutaj nie zobaczyłam tego. Bardzo tu jest dużo biżuterii i bardzo fajne rzeczy tu są. Jeżeli chcecie, abym to nagrała z Abim, to możecie napisać w komentarzu Abi. A ja słuchajcie, tak, omg. <laughs> No pewnie, że nagrywam. Dress to Slay, bo slay jest taki slay. I ogólnie ja bym jeszcze wzięła coś do skóry. OMG, tutaj są rzeczy! Ej, widzę, tutaj też są rzeczy. Czemu ja tego nie widziałam? Tu jest jakaś jeszcze gitara, jakieś rzeczy bardzo sportowe. Widzowie, ja nie wiedziałam tego. Bardzo fajnie, że jeszcze jest 0 w tym czasie. Normalnie by było 5 do 5, w sensie do 1. <laughs> I zobaczcie, tu od razu mamy takie, że przechodzenie tej gwiazdy danej. Nie wiem, kto to jest. If. Jakie if? If to chyba ty jesteś. O, to się tu mieć pozycję. Słuchajcie, ja tu pierwszy raz jestem. I po prostu no, proszę mnie nie oceniać też, tak, że źle po prostu. Ja oceniam z miłości was. Z miłości. Może zobaczmy, o co tu chodzi z tą pozycja 4, 3, 2, 1, stań nie, się wytrzymały. Ej, fajna ta pozycja. I pierwszy raz to gram i pierwszy raz wiem. Ej, ale ładna. Ładna suknia. Bardzo mi się podoba ta suknia. I w ogóle to takie niemiłe, że ludzie tu przychodzą po to, aby hejtować osoby i piszą im if. If to takie fu, widzowie. Takie, wiecie, widzowie, takie złe.
No. Tu tylko 20. Tu już jest pokazane nawet, ile sekund zostało. Ale dobrze, że tak dużo sekund zostało i bardzo mnie to cieszy. Dobra. Oh my gosh. Da się nawet tu być. Jakąś mieć rangę. Od 50 mamy Resist Talent. Okej, bardzo fajnie. Dobra, ja bym dała jej tyle. Ale słuchajcie, od... Oh my gosh, od 10 tysięcy da się być supermodel. A czy da się być super slay? No nie. Nie da się być super slay. Szkoda. Mean girl. Mean girl. Oczywiście, że mean girl. No ja bym dała takie, no 3, no... Wow. A jemu się coś podoba. Wow, super. Gdzie ty jesteś? Okej, on jest to osoba hejtująca, widać. O, i teraz ja. Ciekawe, co do mnie napisze. Okej. Piąteczka, dziękuję. O, dziękuję. Okej, i stań. Uuu, ale fajnie. Ej, fajne te <laughs> pozy. Dziękuję, Amelia. Bardzo dziękuję. Dobra, zobaczcie, że tu prawie wszyscy mają ikonę mody. To fajnie. Ej, zobaczcie, za każde ocenienie mamy 19 gwiazdek, mamy gwiazdki. Ej, ale mega! Ej, to widzę, by mi umiliło dzień, dosłownie. Za każdą ocenę mamy ileś tam gwiazdek. Oh my gosh. Gente Fizz a Barbie. Bardzo fajna pomysł na Barbie do głównej postaci. Sniper and Dress. Tak, nagrywam. Tak, nagrywam. Okej. To bardzo fajnie, że ludzie tu dołączają i bardzo mi się to podoba. <gasps> Jak będą na pierwszym, to ja nie mogę. <laughs> Jestem na pierwszym! To jestem na pierwszym, ale kozackie. Kiedy wleci film z Adopt Me? Wleciał wczoraj. Leciał wczoraj. Okej, widzowie. Zdobyłam pierwszy raz pierwsze miejsce i to jeszcze nawet nie zdążyłam grać, widzowie. Fajnie. Ej, tu nie ma w ogóle tajemnic. W sensie są tajemnice, ale nie ma tego odskoczni, żeby zobaczyć kaskę. Zebrać i w ogóle wszystko. Okej, da się tu wejść tutaj poza budynek. Bardzo fajne. A tu pewnie wylecimy za mapę i nie będziemy brali udziału w sumie. Dobra, tu bardzo dużo jest tych. O, hejo. Hejka, hejka. Dobra. Okej, to tak, ja bym ściągnęła to wszystko. Najlepiej by było, gdybym właśnie się przebrała jakoś, nie wiem, kozacko.
Jaki temat walentynki? Walentynki. W sumie idealnie pasuje, bo niedługo są walentynki i w sumie tak, widzowie. W sumie rzeczywiście niedługo są walentynki, więc fajnie. Więc bardzo mi się to podoba, że tu dopasowują tak tematy w ogóle. Co jest? Dobra, ja bym wzięła jeszcze jakieś kozackie włosy, żeby być taką bardziej slay. I możecie napisać w komentarzu, czy jestem slay na tyle, żeby być slay. Bo ja nie wiem, co ja mówię, ale no. Oh my gosh, da się mieć wzorki na paznokcie, da się mieć glamour. Zobaczajcie, patrzajcie na to, jestem glamour. O matko, ale kozacko. Dobra, kozacko, widzę, to mi pasuje. O, ale ładne włosy. Wy zobaczcie, jakie zarąbiste włosy. Dobra, ja nie wiem, czy te, czy te, kurde. Za dużo jest tych włosów i naprawdę ładne. Fale tu mamy. Tu mamy takie włosy. O matko, jakie śliczne. Ej, widzowie, zobaczcie, jakie fajne włoski. Dobra, tu mamy takie. Tu mamy takie, rzeczywiście widzę, fajne włosy. Okej, ja bym bardziej takie. Wyglądam trochę jak raszponka. Ale to chyba nieważne, skoro to ma być temat walentynki, to musi być temat walentynki. I ogólnie się dopasowuję. Okej. Dobra, ja chyba bym to wzięła, albo nie, może takie coś. Chociaż nie wiem, czy tu są torebki, też widzę z tym. Będzie problem, bo na walentynki to trzeba mieć jakąś ładną torebkę. W sensie nie trzeba, ale można mieć. Okej, i chyba ładna fryzurka, tak mi się wydaje. No chciałam być, aby ta fryzura była taka najbardziej slay. Ja nie mam chaosu. Julia, Julia, ej Julia. No. No. No co tam? W sensie ja już prawie skończyłam, tylko muszę wejść. Ja nie zauważyłam w ogóle, że ktoś dołączył. Dobra. No. I tak odpowiesz mi, tak nagrywam. Mogę cię dodać. Mam full. Mam full. Ale później, jak ktoś mnie usunie. Później. Ale później.
Tak. Później tak. Okej, to tak. Ja bym... Kurde, wyglądam jak jakiś pszczelarz. Nie, kurde, nie. Mi się nie podoba ta, no. Bo cię subskrybuję. O, dziękuję, dziękuję za subskrypcję. Dobra, ja bym jeszcze wzięła może... O matko jedyna, jak tu drogo. Matko jedyna, za jedną rzecz 250 i tu naprawdę przesadzili z tymi cenami. Cenowo widzę przesadzili. Jak coś, Oliver, to mój call. Okis, spoko. Ej, ale ładne są te, widzę, takie na ręce. Mega ładne. Mega śliczne. Wyglądam jak księżniczka. No oczywiście, że kuki. Bez kuki nie można by było się obejść. Tak, widzowie. <laughs> Ja bym wzięła jeszcze może takie coś. W sumie wyglądam jak jakaś, nie wiem, jak jakaś księżniczka, kurde, ze średniowiecza. Jestem w średniowieczu, widzowie. Jestem ze średniowiecza. Zobaczcie, jaka slejmina. <laughs> Sukienka jak Wersow. No, w sumie. Wszyscy to serio się ubierają tak jak ja? <laughs> Co jest? Pozdrawiam Oliwiera. Pozdrawiam. Dobra. Pozdrawiam. Okej. Gdzie jest to takie... Kurde, były takie. Czekaj. Ale w sumie ja chcę wyglądać jak księżniczka ze średniowiecza. No dobra. Wezmę to i jeszcze ja bym wzięła jakieś klapcie. Aby nie pójść na bosaka. Chociaż ich nie widać, to i tak muszę mieć, widzowie. Zawsze pamiętam. Ja ten Oliver X. Okis. Ja w sumie też, ale bardziej bym wolała coś bardziej walentynkowego, wiecie. Zobacz. Wow! Ej, ale ona mega walentynkowo wygląda. Widzowie, zobaczcie. Dress to Slay wygrywa. Oficjalnie wygrywa. Wygrywa. Nigdy nie przegrywa. Wygrywa. Wygrywa. Dobra, ale fajnie będzie, jak ludzie mnie ocenią tak dobrze. Tak, widzowie, bardzo dobrze. Bo wtedy będę... Już prawie będę miała nową rangę. Mega. Czekajcie, nie sprawdziłam. Nie zdążyłam, a to nic. Ale mega ładnie. Okej. Dobra.
Nie zdążę. Okej, ten odcinek, dobra, spoko. Ej, ale ładnie. Tak sexy. Tak fancy, baby. Baby, fancy. Ej, da się jeszcze mieć jakiś pakiet emotikonów, ale kozacko. To jest tak jak z Dress to Impress. Już będę mówiła Dress to Slay, ale Dress to Slay to to jest Dress to Slay. Nie zdążyłam buty i róże, okej. Ale i tak dam piątkę. Ale i tak dam piątkę. Dobra. O, dobra. To chyba ona. Tak mi się wydaje. Robiłaś 24 godziny jako K-popiara? Nie. Nie. O, to ja! Ale fajowsko. Tum, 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 tum. <laughs> Ale mi to dziwnie wyglądam. Dobra, piąteczka, dziękuję. Ej, dziękuję. Okej. Ale fajnie, że mam 41 gwiazdek. Ej, bardzo dziękuję. Jeju, dziękuję wam. Te pozycje są bardzo fajne. W ogóle. Okej, nie wiem za bardzo, która to która, więc jak po prostu ktoś będzie, niech mi napisze, że to ja na przykład. Ogente Gostoram. Co to znaczy? Piszę do BFF, że grasz. Okis. <laughs> Okis. Dobra. Ale ładnie! Ej, zobaczcie, jak ładnie. Mega ślicznie. Ej, mega ładnie. Okej. Dobra. To kolejna osóbka. Okej, widzowie, jakby co miałam reconnect i po prostu wróciłam znowu, bo z internetem wiecie jak to. Okej, właśnie się obudziłem temat. Bardzo fajny temat. Bardzo twarzowy. <laughs> I no.
Jak coś. Reconnect miałam jak coś, ale znowu wróciłam, więc fajnie jest. Dobra, kurde, właśnie. Właśnie miałam zmienić skórę, żeby była taka bardziej slay. Slayowata. Będę powtarzać te słowo, ale nieważne. No i oczywiście ja bym chciała tą bluzę, bardzo bym chciała. Dobra. Okej, lol. Aha, fajnie. Nie no, to fajnie, że ludzie tak mnie krytykują. Niektórzy. Dobra, właśnie się obudziłam, bym mogła być taka. Okej, ja bym jeszcze wzięła może jakieś fajne włosy, na przykład takie. No słuchajcie, bardzo fajne włosy i takie trochę rozczochrane. Fajnie by było, gdyby właśnie one były. Już wiem, że więcej się zdobywa za te laski cukrowe, na przykład pieniędzy, niż za same pieniążki, więc fajnie jest git. Ja bym jeszcze wzięła takie bardzo fajne bransoleteczki, takie o. I w sumie ja bym jeszcze wzięła może... A w sumie buty nie. Przecież właśnie się obudziłam, to znaczy, że właśnie to zrobiłam. Dobra. Okej. Dobra, ja bym to usunęła. Ja bym jeszcze wzięła jakieś spodenki. No, na przykład, słuchajcie, bym wzięła te i by były fajne w sumie. No i myślę, że takie spodenki by były slay. I jeszcze myślę jedno. Kurde, nie, proszę nie dawać mi tych. No nie no, kurde. Bardzo ciężko tu się skupia. Powiem. I dobra, ja bym jeszcze właściwie dała może takie... O, zobaczcie, są krówkowe! Są krówkowe, ale kozacko, więc są krówkowe. Ale mega! Dobra, ja bym jeszcze wzięła może... Albo dobra, niech będą krówkowe, są slay. Widzowie, ogólnie przypomnienie o mojej grupce Ciasteczka Julci. Bardzo serdecznie zapraszam i ogólnie bardzo fajna grupka, klimatyczna. No i właściwie widzowie mnie wywala z serwa, więc chyba po prostu będę kończyła. No i bajo! Pa!